HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Nowa mapa na Twitch? O, zobaczmy mapę. No jest, nowa mapa. O, nie tak, to. Dobra. Zobaczmy to. Tu jest wyspa GTA RP. Mhm. Tu jest jakby gaming. Tu YFL. Tu xayoo Industry S. Okej. Liga Legend, szachy TFT. Heroesy. Okej. Gdzie ja jestem? Tu jestem. W streamerki. I Remsua też jest w streamerki. Ta sama widownia, wzajemne rajdy. No. Widzicie? A Tyris na przykład. Tyris nie jest w streamerki. Nie zaliczę się. <laughs> Mamiko też nie jest w streamerki. You're just chatting tutaj. Okej, okej. Mamiko jest YFL? No. W kategorii YFL jest.